Cześć horrorowi maniacy i witam was w świecie grozy na już jedenastym odcinku serii Poznaj Horror. Dziś jak zwykle zabieram was w podróż po trzech mało znanych, ale zdecydowanie wartych uwagi filmach grozy. Tym razem będzie różnorodnie, bo odpowiemy sobie na pytanie, czy sny mają znaczenie. Następnie przejdziemy przez czarno-biały, wampiryczny horror, aż dojdziemy do zapomnianego hiszpańskiego psychologicznego dreszczowca. Gotowi? No to zaczynamy. Ale zanim przejdziemy do tych wyżej wymienionych snów, czy macie swoje horrorowe guilty pleasure? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu, czy macie filmy, które wstydzicie się, że je lubicie, e, które wiecie, że nie są może zbyt ambitne, nie mają kryterii dobrego horroru, ale mimo wszystko mają w sobie to coś, co was przyciąga do nich. Mam pomysł na nowy format, który ukaże się już niedługo, także dajcie znać w komentarzach, czy macie swoje guilty pleasure. I zaczynamy od filmu numer jeden. Niech się stanie z roku dwa tysiące dwudziestego to horror, który miesza science fiction z koszmarną wizją snu. Niech się stanie to film, który hipnotyzuje obrazem i dźwiękiem, ale też zaskakuje nietypowym podejściem do tematu. Jeśli kiedyś zastanawialiście się, co tak naprawdę dzieje się w naszych snach i czy istnieje coś więcej niż tylko podświadome projekcje, to ten film jest dla was. Ale zacznijmy od fabuły. Główna bohaterka Sara to młoda dziewczyna, która cierpi na chroniczną bezsenność i dręczą ją powracające koszmary. Aby znaleźć ukojenie, zgłasza się do tajemniczego eksperymentu badającego sny. Na początku wydaje się, że naukowcy chcą jedynie rejestrować jej senne wizje, ale szybko okazuje się, że kryje się za tym coś więcej. Im dalej zgłęb- zagłębia się w eksperyment, tym bardziej rzeczywistość zaczyna się zacierać. A Sara odkrywa, że jej koszmary mogą być nie tylko wytworem jej umysłu.
Is this your first sleeping clinic?
Do you feel well rested?
For some reason, we always figure out a way to simply discount them as just dreams. If I show this to you, you cannot tell anyone.
Jeśli chodzi o techniczne aspekty w tym filmie, to jest to audiowizualna perełka. Neonowe światła, surrealistyczne wizje i senna atmosfera, ale w trochę innym wydaniu niż to już kiedyś omawiane I Saw the T V Glow. Mimo wszystko Te wizualia sprawiają, że od początku czujemy się jak w dziwnym filmie, w dziwnym śnie, z którego nie można się obudzić. Zdjęcia są stylizowane, pełne kontrastów między rzeczywistością a onirycznymi sekwencjami. Ścieżka dźwiękowa to majstersztyk. Synthwave'owe dźwięki w stylu Johna Carpentera, trochę mi przyszło to na myśl, nadają filmowi niesamowity klimat i sprawiają, że widz czuje się jak w mrocznym cyberkoszmarze. Strach w tym filmie wywodzi się raczej z poczucia dezorientacji i paranoi. Koszmarne wizje bohaterki są przerażające, ale największy niepokój budzi to, że nie wiemy, gdzie kończy się rzeczywistość, a zaczyna sen. Ten film atakuje podświadomość, gra na pierwotnym lęku przed nieznanym. Świetna i hipnotyzująca atmosfera, genialna muzyka i oprawa audiowizualna i ciekawa koncepcja snów jako portalu do innego wymiaru. Z minusów tego filmu mogę wymienić fabułę, która momentami jest nieco zagmatwana, nie wiem, czy nie było tam przypadkiem jakichś dziur logicznych, i zakończenie, które hmm, trochę rujnuje cały obraz filmu, ale może i tak miało być. Przejdźmy do mojej opinii końcowej, czyli jeśli lubicie filmy takie jak Donnie Darko czy Under the Skin, to niech się tak, niech się stanie, przepraszam, powinno trafić w wasz gust. To senna, dziwna podróż w głąb ludzkiej podświadomości, która może nie spodobać się każdemu, ale na pewno zostanie w pamięci.
She's not there.
A skoro jesteśmy już przy filmach, które bawią się konwencją i atmosferą, to teraz czas na wampiryczną opowieść w stylu noir. Coś, czego w horrorze jeszcze nie było. Więc kolejny film to coś naprawdę wyjątkowego. Irański horror wampiryczny kręcony w czerni i bieli, który wygląda jak skrzyżowanie westernu, arthouse'u i komiksu o dziewczynie, która nocą wraca sama do domu, bo taki jest tytuł tego filmu. To debiut, który zachwycił krytyków i szybko stał się filmem kultowym. To kino bardzo stylowe, nietypowe, ale jeśli dasz się wciągnąć, to wciąga bez reszty. Także o czym jest ten film z dwa tysiące czternastego roku? Akcja toczy się w fikcyjnym, podupadłym irańskim mieście o zgrozo The Bad City. Miejsce to wydaje się umarłe, pełne przemocy i samotności.
I to tutaj nocą po ulicach snuje się samotna dziewczyna w czarnej czadorze, która okazuje się wampirzycą. Ale nie jest klasycznym potworem, to raczej mścicielka obserwująca i wymierzająca sprawiedliwość według własnego kodeksu moralnego. Kiedy poznaje młodego chłopaka, między nimi rodzi się dziwna, cicha relacja pełna napięcia i niedopowiedzeń.
اگه الان یه دونه طوفان میامد، یه دونه طوفان خیلی شدید از پشت اون کوه، چیزی عوض می‌شد؟
I w tym filmie od razu rzuca się to, że jest to kino nastroju. Czerni i bieli użyto tutaj z ogromną świadomością. Każdy kadr wygląda jak obraz, pustki, długie ujęcia, ciche miasto nocą. Wszystko działa jak w hipnotycznym transie. Do tego dochodzi ścieżka dźwiękowa, mieszanka popu, dark wave'u i ambientu, tak bym to określił, która generalnie buduje klimat obcości i romantycznego niepokoju. No tak, bo ten film nie tylko jest horrorem, ale jest też swego rodzaju romansem. Nie jest to horror dosłowny. Groza jest tu raczej subtelna, czai się w spojrzeniach, gestach i w milczeniu. Sama postać wampirzycy nie jest przerażająca w klasycznym sensie, ale jej obecność wywołuje fascynację i napięcie. To film, który gra na emocjach i atmosferze, jest bardziej romantyczny, melancholijny niż krwawy. Jako plusy to na pewno już wcześniej wymienione przepiękne zdjęcia i oryginalna forma. Nietypowe podejście do motywu wampira, wciągający klimat i znakomita muzyka. No jedyne co mogę powiedzieć to to, że tempo jest może trochę powolne i nużyć będzie niektórych widzów. Fabuła jest oszczędna, jest bardziej symboliczna niż konkretna. Ale podsumowując, to nie jest horror dla każdego, ale jeśli szukacie czegoś innego, bardziej poetyckiego niż strasznego, to warto. O dziewczynie, skróćmy już sobie tytuł, to film, który bardziej hipnotyzuje niż szokuje. To nowoczesna baśń o samotności, zemście i dziwnej miłości w świecie pełnym duchów, dosłownie i metaforycznie.
A teraz, zanim przejdziemy do ostatniego tytułu dzisiejszego odcinka, przypomnę o czymś ważnym. Jeśli podoba Ci się seria Poznaj Horror, to zostaw suba i łapkę w górę. To bardzo pomaga kanałowi i dziękuję za to, że jest nas już tutaj sto. Jeśli widzieliście któryś z omawianych dzisiaj filmów, dajcie znać w komentarzach. Może macie swoje ulubione, mniej znane horrory, które warto pokazać w kolejnych odcinkach. A teraz czas zejść w mroczne zakamarki ludzkiej psychiki. Pora na coś cięższego i jest to pora na dziewiątą sesję. A więc na zakończenie coś zdecydowanie cięższego, gęstszego i bardziej klaustrofobicznego. Dziewiąta sesja z dwa tysiące pierwszego roku to jeden z tych filmów, które są już w sumie kultowe, mimo tego, że po premierze przeszły raczej bez echa i bez y, żadnego konkretnego y, owiania ich kultem, a powinny. Niskobudżetowy, ale piekielnie skuteczny horror psychologiczny, który pokazuje, że największe potwory często czają się w naszej głowie. Ale zacznijmy od fabuły. Grupa pracowników firmy zajmującej się usuwaniem azbestu dostaje zlecenie oczyszczenia dawnego budynku, budynku po zakładzie psychiatrycznym. Jest on ogromny, opuszczony i niepokojący. W trakcie pracy jeden z członków ekipy trafia na stare nagrania sesji psychiatrycznych pacjentki o imieniu Mary, cierpiącej na rozszczepienie osobowości. Im więcej dowiadujemy się z tych taśm, tym bardziej atmosfera gęstnieje, a napięcia w grupie eskalują. W końcu granica między tym, co realne, a tym, co urojone, zaczyna się zacierać.
Techniques they designed, they could release hidden memories.
You can hear me.
You okay?
I want to go home.
I wouldn't tell anybody about this. If they find out about Hank, they're gonna find out about the others. What are the others?
Film niemal w całości rozgrywa się w jednym miejscu, opuszczonym szpitalu, i nie jest to problem, bo to wystarcza, by zbudować niesamowitą, duszną atmosferę, nie tylko ze względu na azbest w powietrzu, <laughs> ale pomijając to, kamera często spogląda z oddali, śledzi postacie, jakby sama była duchem w budynku. Brak muzyki w wielu scenach działa na korzyść, cisza staje się tutaj narzędziem grozy. Tam, gdzie pojawia się dźwięk, jest on niepokojący, niemal szpitalny i metaliczny, a zarazem chłodny. To jest film oparty na psychologicznej grozie. Zamiast duchów i potworów mamy paranoję, traumę i niepewność. Największym źródłem strachu jest tu niewiedza.
Mistrzowska atmosfera i budowanie napięcia, dzięki temu dziewiąta sesja potrafi naprawdę wstrząsnąć. Świetne wykorzystanie lokacji i znakomity finał, zaskakujący i niepokojący. Może trochę powolnie rozwijająca się akcja i bez tradycyjnych momentów straszenia, ale naprawdę warto, bo dziewiąta sesja to horror subtelny, powolny, ale wynagradzający uwagę widza. Jeśli lubicie opowieści o powolnym popadaniu w obłęd z niejednoznacznym zakończeniem i głębokim tłem psychologicznym, to jeden z najlepszych wyborów. I to by było na dziś tyle. Dajcie znać, który z dzisiejszych filmów najbardziej Was zaintrygował, a może któryś już z nich widzieliście. Jak zawsze zapraszam do komentarzy. Dajcie suba i lajka i do kolejnego odcinka Poznaj Horror. Cześć.